Witam Was, kochane koziorożce. Dzień dobry, dzień dobry. To jest czytanie comiesięczne dla wszystkich znaków zodiaku. Dzisiejszy rozkład jest na listopad dwa tysiące dwudziestego piątego. I ja już zaczynam tutaj rzucać moje magiczne kostki. Wiecie, że lubię sobie od nich zacząć. Ci, co nie wiedzą, to znaczy, że jeszcze mnie nie oglądali. Kochani, zachęcam do subskrypcji, bo na tym kanale co miesiąc znajdziecie takie czytania, a pomiędzy jeszcze dużo, dużo więcej fajnych rzeczy. Także zostańcie ze mną na tym kanale. Patrzcie, mamy tutaj, uwaga, Boże, pokażę. Pierwszy dom horoskopowy i strzelca. Okej, czekajcie, tu był strzelec. No, kochani, jakaś nowa droga, jakaś nowa podróż. To może być droga rozwoju duchowego, to może być nowa droga edukacji, to może być dosłownie nowa droga, czyli gdzieś będziecie szli, gdzieś będziecie podążać, pojedziecie na wycieczkę w podróż bliższą, dalszą, chociaż tutaj jakby ten strzelec bardziej mówi mi o zagranicy, niżeli jakichś bliskich odległościach. Postawicie w tym miesiącu trochę na siebie, wiecie? Rozwój może się dokonać przez podróżowanie, prawda? Poznajemy siebie lepiej, kiedy jedziemy w podróż. Okazuje się, co tak naprawdę nam pasuje, a co nam się wydawało może na temat, na nasz temat nas samych, nie? Może myślimy, chcielibyśmy o sobie na przykład wiedzieć, że y, jesteśmy osobą, która, nie wiem, y, lubi spać w namiocie, lubi przygody i generalnie każdego dnia y, może być w innym miejscu i to jest w porządku, a po czym się okazuje, że jednak życie backpackersa no to nie jest to, co jakby sprawia nam jakąś radość i, ym, i potem okazuje się, że taki na przykład, nie wiem, bycie backpackersem to jednak absolutnie nie jest ta rzecz, którą chcemy robić w wakacje i jednak przyznajemy się sami przed sobą, że ten hotel pięciogwiazdkowy all inclusive w Egipcie to tak naprawdę nam wystarcza. Wiecie, o to mi chodzi, nie? Że takie jakby poznanie siebie samego lepiej poprzez właśnie jakąś podróż albo fizyczną, albo bardziej mentalną. Słuchajcie, możecie też na przykład zainteresować się jakimś rozwojem duchowym, nie? Jakąś nową filozofią, jakąś nową religią, coś, co sprawi, że poczujecie się bardziej kompletni i jakby zdobędziecie, nazwijmy to, większą wiedzę na temat was samych. Dobrze, to tak z, z grubsza i można też powiedzieć trochę z grubej rury, zaczęłam z wysokiego C, z taką tutaj filozofią wyjechałam na dzień dobry, a my jesteśmy bardziej znak ziemski, no to co tutaj na ziemi, a niekoniecznie w niebie. Mamy kartę Illumination Ta karta chce Wam powiedzieć o tym, że jesteście chronieni. Że nawet jeśli nie widzicie, co jest na tej ścieżce przed Wami, prawda, to nie wiem, nazwijmy to wszechświat, Bóg, duch, prawda, czuwa nad Wami, jakby ma nad tym wszystkim kontrolę, położył na tym rękę i mówi, wszystko będzie dobrze, ja to kontroluję, zaufaj, że jesteś prowadzony. Jeśli ta karta została wyciągnięta, zachęca Cię do tego, żebyś ufał swojemu, ufała, żebyście ufali swojemu sercu i temu, co czujecie, bardziej niż temu, co widzicie i myślicie. Bo jesteście jakby prowadzeni. O, to jest to. Jesteście prowadzeni. No piękna karta. Dobrze. Czyli miało być bardziej ziemsko, a my dalej lecimy tutaj, prawda, na duchowo. No i zobaczcie, gwiazdy. Cztery, sorry, czterdzieści cztery, nadzieja. Nadzieja, że ktoś mnie wspiera. Nadzieja, że moje marzenia mają szansę się spełnić. No, chyba mają, słuchajcie, chyba mają. Ktoś tam, jak mówię, nad wami czuwa i pracuje zza kulis, w kuluarach na to, żeby wasze marzenia się spełniły. Dobrze, kochane koziorożce, co jeszcze do Was idzie w listopadzie? Co idzie do Was w listopadzie? Jakie szanse, jakie wyzwania, jakie możliwości, jakie sytuacje? Słońce, rydwan, ja cię kręcę. Kochankowie. Dobra, yy, trzy wielkie arkana, nie ciągnę więcej. To znaczy, że ten miesiąc będzie bardzo intensywny i zobaczcie, mamy strzelca, mówiłam podróż, mamy rydwan, mamy podróż. Kochankowie też mogą wskazywać na podróż. To jest wyruszenie, podjęcie jakiejś decyzji. Rydwan to też jest decyzja. Pojechać w lewo, pojechać w prawo, zostać tu, gdzie jestem, czy wyruszyć, żeby dowiedzieć się czegoś na swój temat, żeby odrobić jakąś lekcję, która mnie na mojej ścieżce duchowej, mojej ścieżce rozwoju, mnie dokądś doprowadzi, doprowadzi mnie do mojego spełnienia. Piękne przesłanie, moje drogie koziorożce, to jest bardzo mocny rozkład, już na dzień dobry Wam powiem, więc co niektóre z Was oczywiście pojedziecie faktycznie na wakacje, gdzie? W ciepłe kraje, gdzie wciąż świeci słońce, nie wiem, Malta, Cypr, Wyspy Kanaryjskie, a może to już w ogóle na drugą półkulę, nie wiem, Indonezja. Kochani, nie?
Pojedziecie ze swoją drugą połówką, albo zobaczymy, co dla niektórych singli, może tam poznacie w tej podróży swoją drugą połówkę. Na pewno to będzie taka podróż bardzo emocjonująca, bardzo intensywna. I tak jak mówię, jest to jakaś y, również lekcja dla Was, o Was samych, nie? Nawet jeśli pojedziecie z kimś albo właśnie poznacie tam kogoś, to i tak głównie dowiecie się czegoś na swój temat, nie? Co jest bardziej zgodne z Wami. Natomiast te y, koziorożce, które no, na przykład, no nie wiem, nie stać się, żeby pojechać w listopadzie albo nie mają już tyle urlopu. Natomiast te wszystkie koziorożce, które jakby no nie planują y, wakacji w listopadzie, nie wiem, już nie macie urlopu na koniec tego roku, no to taka podróż mentalna, taka decyzja właśnie, w którą stronę pójść, albo czy zostać, czy ruszyć w jakimś kierunku, który sprawia, że moje serce się raduje, który sprawia, że to, co będę robić, przyniesie mi ogrom pasji, satysfakcji, namiętności, no, sprawi, będzie mi sprawiał radość. Podążycie za czymś, co będzie Wam sprawiało radość, drogie koziorożce. Nieźle. Tak mało praktycznie. <laughs> Mało praktycznie, ale taki miesiąc, mistyczny trochę można powiedzieć. Jesteście prowadzeni, słuchajcie, jak widzicie, tutaj ten rydwan ma swojego kierowcę. Kierowcę? Swojego jakby przewodnika, tak? Ale on tak jakby widzicie, nie siedzi tutaj na dole, tylko jakby jest troszeczkę wyżej. Tak jakby te konie go nie dostrzegają. One myślą, że może same gdzieś tam pędzą, a tak naprawdę to on im nadaje kierunek, to on wybiera, w którą stronę ten rydwan pojedzie. Tak jak mówiłam tutaj wcześniej, jesteście przez kogoś wspierani. I ta osoba tutaj działa zakulisowo, żeby Wam na tej Waszej ścieżce pomóc. Niesamowite, niesamowite. Dobra, co w środku, co w serduchu, co w głowie, co w duszy. Koziorożce, listopad dwa tysiące dwudziesty piąty. Co my? Oj, mamy rycerza pucharów i mamy asa mieczy. No właśnie, słuchajcie, świeże pomysły, jakieś nowe plany, nowe idee, które przychodzą do waszej głowy. No i rycerz pucharów, czyli podążanie za głosem serca, tak? Więc te dwie energie, głowa, umysł, logika i iście za głosem serca będą jakby właśnie tutaj w zgodzie ze sobą, nie?
Będą ze sobą w zgodzie i nie będzie tutaj problemu, jeśli chodzi o podejmowanie decyzji. Będziecie jakby czuli, że wasza głowa, właśnie macie taki jasny umysł, wiecie dokładnie, co robić, to po prostu do was w jakimś sensie spłynie, jak takie informacje, jak taka antenka. Będziecie absolutnie przekonani, będziecie absolutnie jakby czuli i w głowie, jeśli tak można powiedzieć, i w sercu, że to, co zamierzacie zrobić, to, co robicie, jest z wami w stu procentach zgodne z tym, kim jesteście. Poczujecie taką właśnie, nie wiem, unię waszego umysłu i waszego serca, waszej duszy, że żyjecie w zgodzie sami ze sobą. Pięknie. Piękna energia. Dobrze. Co w pracy? Dzięki. Co w karierze? Co w finansach? Praca, kariera, finanse. No dobra. Proszę bardzo. Widać wszystko, widać wszystko. Wow. Wow. Zobaczcie, znowu karta podróży. Znowu płynięcie gdzieś i byciem prowadzonym. Ona nie wie, dokąd płynie. Ona sobie patrzy tutaj spokojnie w łódce i ufa temu, że te kruki wiedzą, dokąd ją prowadzą. Patrzcie, jakie to jest zaufanie, nie? I znowu podróż, i znowu podróż. Dalej. Mamy dwójkę pentakli. Dwójka pentakli to jest taka karta, która mówiąca, mówiąca o świetnym albo i nie gospodarowaniu swoim czasem, swoją rzeczywistością. To jest często praca na dwa etaty, dwa źródła utrzymania, dwa źródła dochodu, takie żonglowanie troszeczkę tymi obowiązkami, które mamy, nie? Czasem to jest taki work-life balance, nie? Bo mm, na przykład, nie wiem, pracujące mamy muszą to nieźle ogarnąć logistycznie, prawda? Bo z jednej strony wychodzą z jednej pracy, tak, po ośmiu godzinach kończą, wracają do domu, ale w domu dalej czeka praca, tak, bo trzeba jeszcze ugotować, nie wiem, posprzątać, przygotować, pomóc dziecku, pomóc dziecku odrobić lekcję, przygotować na drugi dzień, więc tak naprawdę to jest jakby druga praca, no jakby nie patrzeć, nie? Więc takie właśnie żonglowanie tym, słuchajcie, tutaj widzę dla Was, drogie koziorożce. Mamy cesarzową. Dla niektórych to może być urlop macierzyński, czemu nie, prawda? Widzę tutaj te karty wszystkie. Dla niektórych oczywiście, no, no, no nie dla wszystkich, ale dla niektórych urlop macierzyński, a dla niektórych jakiś taki prezent, wiecie, jakaś taka miła niespodzianka, jakieś błogosławieństwo, jakaś obfitość, słuchajcie, tutaj Widzę, nie? I zobaczcie, mamy jeszcze wisielca, czyli zmiana perspektywy, ale też takie nic nie robienie. Więc no, ci, co jadą na urlop, no to wiadomo, ci, co zostają i muszą tutaj dalej pracować, no to nie martwcie się, bo zostaniecie za to tutaj z tą cesarzową na pewno wynagrodzeni, nie? Więc ci, co zostaną w pracy, to będą się cieszyć, bo będzie jakaś dodatkowa kaska, albo jakiś awansik, albo jakaś premia, natomiast cała reszta koziorożców <laughs> jednak gdzieś jedzie, no jakoś tak koziorożce uciekacie przed tą pluchą zimą i ciemnością do słońca. Dobrze. Ups, co w związkach? Mamy rycerza pentakli. Co w związkach? Kochani, jeśli jesteście singlami, to chciałabym, żebyście albo sobie przewinęli ten kawałeczek, albo no poczekali, bo następnie jesteście wy. Single są drugie. Najpierw tutaj mam dla koziorożców, które są w związkach. Więc kochani, no będziecie może mieli taki moment, jeśli chodzi o waszego partnera, o waszą partnerkę, że nie czujecie satysfakcji, że nie wiem, macie takie może wrażenie, że w niego dużo zainwestowaliście, w nią, a dużo z siebie daliście i nie macie jakby do końca, nie wiem, jakby to powiedzieć, profitu z tego, że nie dostajecie tego w zamian w jakimś sensie, że tylko wy się jakby staracie, um, że to w-, może, możecie też poczuć takie trochę przemęczenie, jeśli jesteście na przykład jedyną osobą, która utrzymuje waszą rodzinę, która, nie wiem, zarabia więcej pieniędzy, tak? Że jesteście troszeczkę tym przytłoczeni, że nie czujecie a, satysfakcji, że wy się staracie, tak, właśnie próbujecie temu, tej, tej rodzinie, temu związkowi zapewnić jakiś tam, powiedzmy, standard, nie wiem, byt i w ogóle jakiś poziom, natomiast tak emocjonalnie czujecie się w jakimś sensie tutaj, możecie się poczuć w listopadzie opuszczeni, nieusatysfakcjonowani, nie? Taka jakby trochę też taką wieje nudą, taką troszeczkę rutyną, takiego właśnie, albo takie mocne jest skupienie na takiej materialnej stronie związku, na temat tego właśnie, co kto ile w niego włożył, ile z siebie daje, nie? Więc taki trochę brak satysfakcji tutaj w listopadzie, bym powiedziała, dla niektórych koziorożców oczywiście. Dobrze, no to teraz single. Kochani, ale bez dramatu, nie? To jest takie, wiesz, w każdym związku czasami są takie momenty, kiedy czujemy, że jest super, a są takie momenty, kiedy czujemy, że Jesteśmy w jakimś sensie sami. To jest taka przeplatanka. No i akurat może być tak, że listopad dla Was będzie właśnie takim lekkim dołeczkiem, albo właśnie nawet nie dołeczkiem, tylko takim po prostu byle jaki. O, to jest to słowo, byle jaki. Albo będziecie się właśnie bardziej skupiać, tak jak powiedziałam, na tej materialnej stronie, aniżeli na romantycznej. No a z kolei u singli na odwrót. Tutaj jakby coś jeszcze, o, zdecydowanie, kochani, no. Królowa pucharów, rycerz buław i szóstka buław. Więc tutaj będzie się działo, spotkacie kogoś, przy kim jakby poczujecie się w pełni sobą. Może być tak, że to faktycznie będzie ta osoba poznana w podróży i to ona Wam pokaże, jakby przejrzycie się w jej oczach, tak to nazwijmy, jak w lustrze i zobaczycie siebie w zupełnie jakby tutaj innym świetle, nie? W każdym razie, jeśli chodzi o singli, no to tutaj jakby wróżę Wam sukces w związku z relacją, którą albo zaczniecie, w związku z osobą, którą poznacie. Um, może to być tutaj osoba ze znaków ognistych albo wodnych. Czyli takie wasze jakby powiedzmy uzupełnienie, prawda, tej ziemskości, tym ogniem albo tą wodą. Właśnie możecie się tak w ogóle poczuć trochę, wiecie, jak ogień i woda, nie? I to będzie tak fajnie działać, bo to będzie takie intensywne, takie odpychanie się i przyciąganie, jak w tych kochankach, słuchajcie, zobaczcie, kochankowie to jest taka właśnie energia przyciągania, troszkę odpychania, ale znowu przyciągania, bardzo intensywne emocje, więc ta karta tutaj bardziej była dla y, singli. No kochani, na pewno, na pewno jakaś y, znajomość, ale taka bardzo intensywna, ognista, dużo seksu, dużo takich głębokich rozmów, takie poczucie, że jesteście sobie przeznaczeni. Nie możecie od siebie oderwać rąk, nie możecie w ogóle przestać jakby być cały czas w kontakcie, będziecie cały czas chcieli być ze sobą. Pięknie. No, to jak już dobrnęliśmy wszyscy razem do tego momentu, to zostańcie jeszcze chwilę, bo teraz karta rada dla wszystkich koziorożców. Karta rada dla wszystkich koziorożców na listopad dwa tysiące dwudziestego piątego. Koło fortuny. Nie bój się zmian. Te zmiany do Ciebie przyjdą tak czy siak. Nie bój się i nich. Jeśli byłeś w dołku, wypływasz na powierzchnię, wypływasz do góry, coś się zmienia, coś się zmienia, jakby energia się mocno tutaj zmienia. Jeśli chodzi o singli, no to tak mi się wydaje, że po prostu kogoś poznacie. Zobaczcie, mamy kompas w ogóle, nie? Podróż. Podróż, kochani, Jak nigdzie nie jedziecie, to mi to napiszcie w komentarzu, <laughs> bo ja nie wierzę, że nigdzie nie jedziecie. Ja nie wierzę, że nigdzie nie jedziecie. Jedźcie, ta podróż zmieni Wasze życie. Takie jest przesłanie e, dla koziorożców. Dziękuję Wam pięknie, wysyłam Wam dużo miłości. Jeśli to czytanie Wam się podobało, jeśli z Wami rezonowało, zostawcie mi serduszko w komentarzu, napiszcie o Waszych podróżach, napiszcie o Waszych związkach, napiszcie, czy czujecie się prowadzeni, co u Was słychać. Czekam na Wasze komentarze, czekam na Wasze subskrypcje. Do zobaczenia.